Turniej SameJudo Cup numer siedem w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim uważam za otwarty.
Witam na SameJudo Cup siedem. W tym roku do turnieju zostało zgłoszonych tysiąc czterysta pięćdziesiąt zawodników z dwudziestu dwóch krajów.
Jesteśmy w Zielonce na hali Okis, dopisała nam zarówno pogoda, jak i uczestnicy. Jest to największy SameJudo Cup jak do tej pory, ale tylko do przyszłego roku, bo wierzymy, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej, jeszcze więcej.
Cieszę się bardzo, że możemy gościć w tych dniach tak wiele osób z, z naszych sąsiadów, z innych krajów. Miło mi jest Państwa gościć i cieszę się, że po raz kolejny tutaj w Zielonce SameJudo zorganizowało tak wielkie wydarzenie sportowe.
Zawody jak zawsze trwają dwa dni. W sobotę walczyli zawodnicy starsi, urodzeni w latach dwa tysiące ósmy dwa tysiące jedenaście, a dzisiaj w niedzielę mamy przyjemność gościć na naszych matach mniejszych, młodszych zawodników urodzonych w latach dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące piętnastym, jak również dwa tysiące szesnastym. Także naprawdę młodzi zawodnicy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z judo, ale mamy nadzieję, że SameJudo Cup siedem będzie takim e, miłym rozpoczęciem ich poważnej sportowej kariery.
Szczególne podziękowania kierujemy głównym sponsorom tego turnieju, czyli firmie Victorii Dom e, i Mazowieckiemu Centrum Poligrafii. Bez Państwa pomocy nie udałoby zorganizować się tak dużej imprezy. Dziękujemy bardzo.